Siemaneczko, z tej strony Mateusz i dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować Minecrafta na komputer, czyli tlaunchera. Wchodzimy sobie na przeglądarkę. I tak, u mnie może trochę potrwać, a więc widzimy się za krótką chwilkę. Ok, słuchajcie, jeśli już przeglądarka nam się odpaliła, to piszemy tlauncher, czyli to piszemy T L A U N C H E R, tlauncher i klikamy to. Potem klikamy w pierwszy link. Wyskoczy nam taka opcja. Klikamy sobie, tu możemy sobie wszystko tam popatrzeć. Klikamy sobie w ten biały przycisk i teraz wybieramy, na co my mamy. Czy na to, czy na jabłuszko, czy na to. Ja mam, tak, ja mam na Windows, a więc ja klikam Windows. Widzimy, tutaj już nam się plik tlauncher pobiera. Teraz musimy go na czymś zapisać. Ja na przykład chcę go zapisać na muzyce. Więc klikamy muzykę, klikamy zapisz. Potem widzimy, tutaj nam się tlauncher pobiera. Musimy chwilę czekać, musimy chwilę czekać, aż nam się pobierze. Ok, słuchajcie, jeśli tlauncher już nam się pobierze, wyskoczy wam tutaj taka emotka, klikamy sobie w nią. Aha, chyba mi się jeszcze instaluje. No to słuchajcie, z, o, tutaj wam powinien wyskoczyć taki plik. Teraz klikamy wszystko na kontynuuj. Trwa instalacja. Teraz nam go instaluje do, do komputera. Teraz nam go instaluje do komputera. Czekamy chwilkę. Wszystko robimy na kontynuuj. Coś się nie udało. To ja... Dobra, słuchajcie, mi coś wyskakuje. Klikamy anuluj. Może wtedy się uda. Mm. Jeśli wam też tak wyskoczy, to nie wiem. Teraz oby się udało. Przetworzyło się. Klikamy kontynuuj, kontynuuj. To i klikamy tak. I widzimy, już nam się tutaj mamy tlauncher.
I teraz możemy wyjść. Teraz nam się, nie wiem, bo mi się będzie chyba komputer ponownie uruchamiał. Nie wiem, albo mi się rozładował, albo nie wiem co. Widzimy się, jak już mi się włączy. Elo. Co się dzieje? Cały czas mam ponowne uruchamianie. Próbuję wyłączyć komputer i włączyć. Okej, i słuchajcie, to może to, idzie, to trochę potrwało. Yy, ale widzicie, już nam się zainstalował tlauncher. Tak, przy czym trochę to potrwało te uruchamianie mm, laptopa. Tylko e, wy tam nic nie wyłączajcie, bo nawet gdybyście go wyłączyli, to on się i tak, gwarantuję wam się, że on się i tak nie wyłączy. A więc poczekajcie to uruchamianie, by laptop wam się do początku uruchomił. I widzicie, już wam się tutaj zainstalował. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam do kolejnego odcinka z tej serii. A w nim powiedzcie, czemu mi się cały czas takie coś włącza. Do widzenia.